Trust only in the Force.
Hmm.
Bardzo dobrze, padawanie. Oczyściłeś drogę.
O czym ty mówisz?
Miałam odkryć ten grobowiec. Mam to, czego potrzebowałam. Nie jesteś mi już potrzebny.
Możesz to naprawić? Dzięki.
Dzięki, no nie. Nie dzięki.
Oby nowe szyfrowanie odcięło ją na dobre.
Ciekawe. O, to ładna sztuczka nawet. Była.
Procesor sondy szpiegowskiej. Jak to jest hakować inne droidy? No też czułbym się dziwnie hakując innych. Ale cel jest szczytny, prawda?
Cały czas ulepszenie. Zastanawiam się, co by się stało, gdybym, gdybym pominął taki stolik ważny. O, te sondy szpiegowskie są strasznie upierdliwe. Kolor. Zmieńmy sobie tak w ramach... No, dla takiego, nie wiem. Co mnie... Najbardziej, najbardziej jednak lubię ten taki długi. To zrobimy tak. Rękojeść. Materiał. Okej. Bardzo ładnie. No właśnie, chciałem bardzo podziękować osobie, która mi poleciła serial Bosch na Amazon Prime. Jakbyście szukali czegoś fajnego do obejrzenia, to ja jestem zachwycony. Obejrzałem pierwszy sezon, nie mogę się oderwać. A...
Odezwijmy się do modliszki. Trilla pewnie wie, gdzie są. Łączność już działa? Bez odzewu. Coś jest nie tak.
Co jest?
Musimy wracać.
Zerknijmy. O Jezu, powrót do... O Jezusie drogi. Dobra, możemy zejść pod ziemię i tam windą wjechać do modliszki prosto. To już pamiętam tę drogę. Widzę, że tu jest zjazd na dół. Ale to mi nie zrobi za bardzo. Jak tutaj zjadę w dół... No, zjedźmy w dół. Zobaczymy, co się stanie.
Nikogo nie ma. Myślisz, że to pułapka?
O nie, jest przejście, dobra.
Ostatnio ciągle w nie wpadaliśmy. Czekaj. Słyszysz to?
Może moglibyśmy pojechać na dół, ale sprawdzić tam ten kierunek. Tu pamiętam, że wchodziłem. To jest jedna z tych pierwszych ścieżek.
Uważaj na Są groźne i bardzo terytorialne.
Znaczy, nie, nie.
Po prostu zastrzelę takiego, zanim się zbliży. Powinno wystarczyć, ale... Jest tu ten Jedi! Dobra, Jedi!
Okej. Okej, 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 okej. To jest ta baza, która mnie zaskoczyła, bo jest, ta planeta w ogóle jest bardzo duża. Ja ciągle, ciągle jestem zdziwiony, że jestem na tej jednej. Mamy tutaj drugą windę. Tylko ona tak, ona w dół. No ale to jest jedna historia. Natomiast chciałbym sprawdzić tutaj, bo są jeszcze te... Ta kładka tu jest. A tu na bank nie byłem. Jak się serial nazywa? Bosch, przez C H. Boss, cychy. Uuu.
Co tam jest? Dobra, B D, o co chodzi?
Hmm, ale to nic, nic takiego, nie? Tam nie było super ciekawego. Po lewej stronie jest coś, co jest oznaczone na czerwono. Czy nadal jest? Chyba nie można tam wejść po prostu i tyle. Ale mam takie poczucie, że coś tu można by było zrobić.
Widzę cię, Jedi! To tylko draśnięcie. Żwawy jest. W końcu cię trafię.
No dobrze. Pamiętam, że to, to, to było nie do przejścia poprzednio, ale czuję, że mamy tutaj nową opcję gdzieś po drodze. O właśnie.
Oficer imperialna ukryła tu cenny relikt. Chciała go użyć, by zaskarbić sobie łaskę imperatora, ale przez swój podstęp straciła czujność.
No i proszę. I mamy no, otwartą kolejną ścieżkę. No i teraz tak, kierunek tam. No trzeba by z... najlepiej byłoby zejść na dół. Hmm, coś mi mówi, że tutaj... Że tam w lewo trzeba by było pójść, nie? W lewo, w dół dotrzemy do tego pierwszego... O, okej. Plan jest opanowany. Tylko pytanie, czy... Czy tu nie przegapię jakichś fajnych, cennych miejsc? A, ale jeszcze może dane mi będzie wrócić. Yy, to jest na zielono. Czemu to jest na zielono? Bo to jest dostępne, a nie szedłem tędy nigdy? Co nam to da? Zejdziemy jeszcze głębiej i głębiej, a to nie, nie, nie. To nie jest rzecz, która nas kręci teraz. Nie? To, co nas kręci, to powrót tutaj w dół. Trzeba zejść do piwnic. Warto było nie robić sobie przerwy.
Nie wymkniesz mi się!
O ty dziadu. Shit!
Ah.
Jednym strzałem mnie zabił. Znaczy, chyba nie mogłem tego... O kurde. To była pułapka.
B D? Gdzie jesteśmy?
Nie ma B D.
B D jeden?
Hmm.
Hej, mały! Gdzie jesteś? B D? Muszę się stąd wydostać.
Hmm. Zaraz się wydostaniemy.
Gdziekolwiek jestem.
Panie Pawle, Death Stranding dzisiaj nie, bo się wkręciłem w Star Warsy. Pewnie przez najbliższe dni będą Star Warsy, ale Death Stranding jest oczywiście na tapecie. Ym, nie, interfejs jest taki, jaki jest. Jest ograniczony do minimum. Parę rzeczy tu mamy, na które można by podziałać mocą.
Kabel zasilający? Udało się.
Zimno. Stęchlizna. Chyba jesteśmy głęboko.
No, Rachel. <clears throat> Ciekawe, co to za istota. Może to jeden z tych obcych. Ostatni z rasy. One tu śpią chyba, co? Jeszcze są zabite. No tu to nie chcemy wejść. Kurde, coś czuję, że trafię na arenę z tym. Z tym wielkim paskudnikiem. Jakimś takim jak Luke się z nim bił kiedyś, to ja też muszę. To jest chyba jedyny kabel, w którym jest moc, nie?
Coś uruchomiłem.
Tak jest.
Otworzyły się.
Mam nadzieję, że nie wlezę do jakichś potworów, bo to... Tu w tych celach raczej nie siedzą przyjazne bestie.
Spróbujmy się stąd wydostać.
To jest doskonały pomysł.
Chyba ktoś mnie obserwuje.
Ach, ta moc. Wow! Ziomeczku, nie denerwuj się, ja twojego brata zabiłem. Nad... Oni śpią tutaj. Może są najedzeni. Nie będę ich wkurzał, bo się źle dla mnie skończy.
Niedobrze.
Bardzo niedobrze. Przydałby się, nie wiem, jakiś blaster nawet bym teraz... Sprawdzę jeszcze ten korytarz. Boję się, że każde wejście gdzieś w jakieś takie... Jak tu? Mapy nie mam też.
Czy to jest... Nie, to nie jest moja cela. <laughs> To jest jakaś inna cela. Dobra, jak będziemy B D, to wtedy zajrzymy tutaj. Ciekawe, gdzie jest mały robot. On pewnie się szczwany gdzieś schował, no. Nie wierzę, żeby się dał złapać. O!
B D? B D jeden! To ty? Mam cię! Jesteś cały? Zabierzmy cię stąd!
Gdzie on jest? Nie widzę tego małego. Tam coś jest też na dole, nie? Shit. A, czyli jednak. No dobrze. Spoko. Kurde, chcę tu zejść niżej. Ale nic tu nie ma ciekawego. Dobrze, że tu skoczyłem teraz, bo jakbym wcześniej skoczył bez tej liny. Mam nadzieję, że pająki... Dajesz, dajesz!
Hej! O, jak dobrze cię widzieć! Zdejmijmy ten ogranicznik. Dranie. Biedne droidy. Chodźmy stąd, zanim skończymy jak one.
Przypomniał mi się Titanfall. Przecież w Titanfall dwa to też przecież Respawn Entertainment była świetna relacja między, między, między tym pancerzem, znaczy pancerzem, między Tytanem a, a bohaterem, nie? Co jest? O, nie mogłem tego wyszarpnąć najwyraźniej. O, tam się blokada pojawiła. No dobra, po drodze było parę drzwi, które można by otworzyć. I było też parę takich, których wolałbym nie otwierać. Kurde, jak mnie ten dziad załatwił. Jakby to był jeszcze jakiś potężny przeciwnik, na miłość boską. Ja go prawie już dopadłem.
Zamknięte. Co myślisz? Dobry w tym jesteś.
Mhm. Tam już mamy zasilanie. Tylko tu nie mamy zasilania. Uuu. Kurde, nie to. Moc jest kapryśna dzisiaj. Na to wygląda. To powinno windę uruchomić, o ile to winda.
Jest zasilanie.
Okej.
Słyszysz? Może ktoś jednak jest w domu.
Nie podoba mi się to. To jest ta muzyka, która leciała w słuchawkach u Kala na początku gry.
Hej, poznaję ten zespół.
No, czuję, że tutaj medytacja jednak będzie potrzebna. Okej. Gdzie oni mnie wywieźli?
No wreszcie przybył! Mieliśmy zakład o to, kiedy się tu zjawisz.
Coś ty za jeden?
<laughs> Kim jestem? Sork Tormo, mały! To ja tu wszystkim rządzę! Podziękuj za to spotkanie czterorękiemu Griziemu!
Dobrze. Jak tylko stąd pójdziemy.
Mamy tu dziś wyjątkowego uczestnika, wojownika z minionych czasów. To Jedi! Zobaczmy, na co go stać! O, oddajcie mu jego zabawkę.
Mieczysława oddajcie. Och. Ja wiem, czy gościu ma flaki na wierzchu.
Chcecie widowiska? Dam wam widowisko!
Oh yeah.
Wyczuwam krew i forcę! Dziś oddamy hołd poległym uczestnikom z przeszłości oraz ich wielkiej ofierze, która dała nam kasę. Biedny Jedi.
Kurde, nie! To!
Bawić się w to? Szybko się uczysz!
Może tu zejdziesz i sam się ze mną zmierzysz.
<laughs> Jestem zajęty liczeniem kredytów.
Zgoda. Za dużo gada.
To nic takiego, tylko poczekajcie. I o to chodzi. To był tylko przedsmak. Wysłać więcej. Aż sam to poczułem.
O kuźwa mać, tylko nie pająk! Dlatego nie można tak.
Uwaga! O!
Kurde, no dopadł. Ja myślałem, że mu uniknę.
Myślisz, że było ciężko? Poczekaj!
No i znowu w połowie ataku mnie dorywa.
Chyba masz zły dzień. Nie podobało mi się to! Najlepsze dopiero przed nami! Chyba już poznałeś następnych zawodników. Pomioty Haxionu ci nie odpuszczą!
No, zobaczymy cwaniaku, czy się, kurde.
Dorwać go! Boli cię? Spróbuj uciec! Uwaga! O, zabić go! Zabić! Co znaczy nadciąga? To modliszka!
Rozwalić ją! Nie uciekniesz! Będę cię ścigał przez całą galaktykę, jeśli będzie trzeba!
Co to za ziomek, kurde. Jeszcze się spotkamy. Jedna muzyczka jest w tej grze, jedna, ta, <laughs> ta konkretnie.
Hej, Greez. Jesteś tam sławny.
Tak, to wredna banda, co? Cuchną zużytym smarem. <laughs> Dobrze, że zwiałeś.
Tak, komplikacja, której mogliśmy uniknąć. Ale znaleźliśmy cię.
Mamy kolejną komplikację. Imperium wie o holokronie.
To niedobrze. Cała misja jest teraz zagrożona.
I pogawędziłem sobie z drugą siostrą. Trillą.
Co ci powiedziała?
Powiedziała. Powiedziała, że wydała się Imperium. To prawda?
Powie wszystko, by zaszkodzić tej misji.
To prawda?
Była moją uczennicą. Przed czystką.
Miałem prawo wiedzieć.
Przyszła szyfrowana wiadomość z Kashyyyka.
Mari.
Kal, znaleźliśmy Tarfula i chce się z tobą spotkać. To nie wszystko. Imperium wyparło nas z rafinerii. So wycofał się z planety. Część z nas dołączyła do Łukich w lasach. Bądź ostrożny.
Ty też.
Później.
Później. Mamy trop.
Dobra, jest dobrze. Wszystko będzie dobrze.
Może to ona jest pierwszą siostrą i tak naprawdę chce znaleźć holokron, żeby wyśledzić te wszystkie Jedi. Nie?
Hej, młody.
Znaczy tych wszystkich Jedi.
Hej, wstawaj. Pogadamy?
Co?
Pogadamy? Nie wiem, co się dzieje między tobą a nią. Znaczy, to na pewno jakaś sprawa Jedi, ale to chyba nie jest najlepsza pora.
To nie twój interes.
No chyba jednak mój. Siedzimy w tym razem, prawda? Hej, Kal. Popełniłem błąd i prawie cię zabiłem. Przepraszam.
Jak? Co? Kiedy?
Wszyscy je popełniamy, nie? <laughs> Może ty nie. Hej, może jej trochę odpuść. Nie mówię, zrób to dla mnie, ale jesteście najlepszym, co mnie spotkało w życiu. Nim się zjawiliście, obchodziły mnie tylko dobra ręka i dobra passa. To terminy z gry.
Wiem, co to jest.
Kal, życie to nie gra. Nim was poznałem, dbałem tylko o siebie. Łatwą kasę. Teraz już nie.
No, nie będziemy się tam... Czasami mnie ten... Zaraz tam wrócimy. Czasami mnie rozbraja ta silna potrzeba bohaterów, żeby robić dramy.
Robią się coraz większe. Dokąd dalej?
Hmm. Na Kashyyyk z powrotem. Kashyyyk jest duży, co? Znalazłem trzy skrzynie z dwudziestu siedmiu, naprawdę? trzydzieści dwa procent z ban. To, to w ogóle strasznie mi się podoba. Ale Bogano tak, Bogano to była jedna z tych pierwszych. Gdzie? Ja byłem teraz na Kashyyku, nie? Czy na Zeffo byłem? Kuźwa mać, chyba byłem na Zeffo. Tak, na Zeffo. Tak? Tak, na Zeffo byłem. Są ogromne te planety jednak. Chociaż no, Bogano najmniejsze było do tej pory. siedemdziesiąt dwa procent, ale tylko, ojej, jak mało sekretów, Boże. A tak się wydaje mi się, że jestem dosyć uważny, chociaż też parę rzeczy zostawiłem. Brakuje mi tej orientacji w przestrzeni.
Kashyyyk? Okej.
<clears throat> Nie wystarczy mi jeden rzut okiem i potem wie, wiem, jak wrócić.
Wiesz, mimo wszystkich waszych misji, oglądanie zawodów nadal mnie kręci.
Muszę co chwila mapę otwierać, to mnie męczy.
Byleś trzymał swoje nawyki w ryzach.
No tak, wiadomo, ja tylko oglądam. Żadnego obstawiania ani nic w tym stylu.
Na pewno.
Jasne, mowa o czystej rozrywce. Nic mnie tak nie kręci, jak oglądanie pary walczących obwiesiów. Te kocie ruchy, gesty rękami. Hu, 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 hu.
Kapitanie, trochę mnie niepokoi twój entuzjazm do czegoś tak barbarzyńskiego.
O, no tak, właściwie tak, to prawda. Totalne barbarzyństwo, ale całkiem ciekawe. Pora lądować, chodź tu.
Przydałaby się jakaś taka... Przydałby się taki tryb dla totalnych ab- abnegatów przestrzeni wirtualnej jak ja. Żeby sobie zaznaczyć ścieżkę i wiedzieć, którędy iść. Nie? To by zabiło pewnie część zabawy, ale jako opcja dodatkowa właśnie dla takich, którzy się słabo orientują, byłoby super. Zachowują się dzieci? Nie, nie, no, no myślę, że to jest kwestia polskiego dubbingu bardziej. Takie, chociaż no obcy też jest taki yy, zawsze dla nas niezrozumiały trochę. O kurde. Yy, więc może obcego tak pokazują.
Daj znać, jak zechcesz ruszać. Będę gotowy.
Pogadamy później, Kal.
Yy.
Zwykle nie traciłabym czasu na jakichś bojowników. Ale szukam padawana Jedi. I wiem, że tutaj był. A za to czeka was cierpienie.
O Jezus! Nie wiedziałem, co to było. To było jeszcze echo tego. Czy ja tam widzę skrzynkę? A, to tutaj żeśmy się przed... Tak, ja tutaj nawet nie, nie szedłem na piechotę, tylko tutaj... A T. S T.
Chcesz zajrzeć do środka? O, znalazłeś coś.